I want you. You've had your fun, you don't get well no more. I want you. Your fingernails go dragging down the wall. I want you, you. Had your, had your, you don't get, get.
Witamy wszystkich serdecznie, z tej strony Ania.
Howdy, Jacek.
Z kanału Dirty Dancing rozmawiajmy o tańcu. Delikatnie mnie to wybija zawsze. Dobrze, witamy w serii um, Chciałbym zacząć tańczyć.
Chciałbym zacząć tańczyć.
I jak to zrobić?
Tak.
I dzisiaj mamy drugi odcinek z tej serii, e, który zatytułujemy
Tak. Który zatytułujemy Jak mam się przygotować na zajęcia taneczne?
A to da się przygotować?
Da się.
No to jak?
Da się, da się, da się, da się.
Co zrobić?
Mówimy teraz o, o w parze.
O w parze.
O parze.
To co zrobić?
Czyli pierwsza zasadnicza sprawa. No podzielmy sobie, ty powiesz kobiety, a ja powiem mężczyźni.
Dobra. No to jedziesz.
Ja powiem mężczyźni. Dobra, to ja zaczynam.
Panie, panie przodem, no.
Panowie, pierwsza podstawowa sprawa, jak idziemy już na pierwsze zajęcia. Fajnie jest to, jakby strój był wygodny.
To ja od razu też mogę się podpiąć. Panie, też fajnie byłoby, jakby strój był wygodny.
Ale dobra, co to jest strój wygodny?
Strój wygodny to jest taki, który, który nie ogranicza Twoich ruchów oraz nie utrudnia pracy partnerowi oraz nie utrudnia życia innym osobom w otoczeniu.
Dobrze, czyli jeżeli partner przyjdzie w spodniach na kantkę, pasku i koszuli, bo ona mu nie utrudnia, bo całe życie w niej chodził, to to jest dobry strój?
Jeżeli nie ogranicza jego ruchów, a wiem, że ogranicza,
Ale no jemu się wydaje, że nie, no bo w życiu nie tańczył.
no to nie, nie jest zbyt dobry strój, no bo co no.
No bo, no właśnie. Rzecz polega na...
Okej, na pierwsze, na pierwsze, słuchaj, na pierwsze dreptanie, jak ja to mówię, czyli pierwsze powiedzmy dwa, trzy zajęcia, spoko, bo to właściwie za wiele nie zrobisz, nie?
Za...
Ale, ale tak na przyszłość to, to, to nie, odradzam.
Fajnie by było strój wygodny. Wiadomo, no okej, pytanie, czy dżinsy są strojem wygodnym? To jest kwestia dyskusyjna mocno.
To zależy. Ja na przykład noszę dżinsy bez, bez zameczka i bez tego. Ja noszę takie, wiesz,
No tak, no, no ja też pewnie noszę dżinsy.
są wygodne. Dla mnie są wygodne.
Ale to są ala, ala dżinsy, ala leginsy.
Dżeginsy konkretnie.
Chciałbym zobaczyć, jak taki pan kiedyś przyjdzie w czymś takim do mnie.
A, do, aha, przepraszam, zapomniałam, że mówisz o mężczyznach. No to...
Dzięki.
<laughs> No.
Okej.
No nie, no dobra, mów dalej. A dresy, także dresy.
Dzi- dzi- dziwnie bym się poczuł. No nieważne.
No.
Na pewno dresy to jest fajne rozwiązanie, bo teraz jest wiele modelów takich dresów.
Ale takie, wiesz, takie nieeleganckie to wszystko. Tak.
Ale to nie musi być eleganckie. To idziemy poćwiczyć, tak? Ma być to wygodne na takiej zasadzie. Dwa, bierzcie pod uwagę to, że no okej, no gdzieś tam większość panów jednak przychodzi w dżinsach i w t-shircie. No t-shirt powoduje to, że możemy się ruszać, więc mamy dużo lepszą swobodę. Jak przychodzisz...
Panowie, można drugi t-shirt zabrać. Jak jesteś po pracy, zabierz...
Ale to...
To poczekaj, no Jezu.
Proszę. Ja musiałam, musiałam, to po prostu wiesz.
Rzecz jest taka, że y, mamy bardzo często jest tak, że przychodzą panowie po pracy w koszulach. Warto byłoby się po prostu przebrać y, do świeżych rzeczy, szczególnie kiedy jesteśmy osiem godzin w pracy i chcemy po pracy tuż wejść, bo czasami panie też są osiem godzin po pracy.
Dziękuję. Mhm.
Tam też, tam też trzeba byłoby to tak.
One, panie też się pocą. Mm.
Więc wartałoby mieć albo y, przyjść w dresach i jakaś luźna góra, w sensie właśnie t-shirt na takiej zasadzie, albo spodnie. No też mogą, no panowie przychodzą w różnych spodniach, nawet w dżinsach. Dżinsy mają ten problem, że jak są za bardzo dopasowane, to jak zrobi się jakieś zejście na dół, to może tylko i wyłącznie na tyłku pęknąć, albo te dziury, które macie w spodniach, mogą się poszerzyć i tyle.
Przypomniała mi się jedna sytuacja. To będzie jakaś, może wiesz, ekskluzywny materiał. Na przykład trzeba, trzeba będzie zapłacić dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, żeby usłyszeć tę informację, nie?
Ekskluzyw, tak. No.
No, byliśmy na obozie tanecznym i wtedy były jeszcze takie czasy, że ogólnie te mm, tańce standardowe tańczyło się w spodniach w kantkę.
Tak, ale to nie były normalne spodnie w kantkę?
Nie, to były typowe, normalne spodnie w kantkę.
Typ, o.
Tak. A poza tym wiesz, jak było na obozie, no to tak naprawdę no, któreś tam spodnie już z kolei, no to umówmy się, że wziąłeś jakieś po prostu, jakieś, żeby było, tak? No bo zużywasz dużo w lecie na obozie.
Mhm.
No i były spodnie w kantkę, spięte paskiem i pamiętam, że już było po zajęciach, zupełnie coś tam się wygłupialiśmy, wygłupialiśmy, no i wiesz, wielka sala gimnastyczna, wielka sala gimnastyczna, echo się niesie jak nie wiem.
Mhm.
I Rafał wziął mnie, wiesz, na barana i stwierdził, że chodź Ania, zrobię, <laughs> zrobię z tobą przysiad. I słuchaj, coś tak strzeliło takim echem, że się wszyscy obejrzeli. W uszach mi zadzwoniło, ja myślałam, nie wiem dlaczego pomyślałam, że strzelił. Strzeliły mu kolana, a to spodnie się po prostu rozeszły jak, jak Morze Czerwone.
Też tak można.
Tylko potem idź, idź do pokoju w takich spodniach. Nie wiadomo jak to złapać. Trzymały się, słuchaj, lata, tak, tak.
Ale...
Od, od guzika do szlufki.
Proszę. Czyli miał dwie noga, miał jak, jak się nakłada ze skórzane takie na dżinsy, jak kowboje nakładają.
Dokładnie. Dobrze, że miał ten pasek ogólnie.
Ale majty, majty miał.
Zaniósł, tak, tak, ale zaniósł, wiesz, dosłownie zaniósł te spodnie na sobie. O, może nie było co ratować. O.
Ania się popłakała na wizji.
Bardzo.
Jezu, słodkie to. Buty, buty, buty. Jakie buty?
Ja tego nie puszczę.
Yy, puści, puści. Buty na pewno nie do szpica, na pewno nie takie, kiedyś były takie modne Aladyny, takie buty tak do szpica, że ta jeszcze tak z dziesięć centymetrów, że partnerka jak stanęła, to mogła tańczyć na nogach partnera.
Tak. Jeszcze takie zawinięte do góry ala skocznia.
To nie.
Mhm.
To albo buty Adidasy, albo takie buty yy, Skórzane na takiej zasadzie.
Mhm.
Okej, idealnie byłyby buty do tańca męskie.
Mm.
Jakieś sneakersy?
No tak, o tak, bo chciałam powiedzieć, że może niekoniecznie te na obcasiku.
Sneakersy?
Mm. Nie, wiesz, wiesz o co chodzi. Są te do tańca towarzyskiego, okej, może są wygodne i tak dalej, ale to tak może nie wygląda.
Są wygodne. Wygląda.
Dla kogo?
Wygląda. Ona, ona, ona się nie zna.
Ja jako, ja jako kobieta, ja ci mówię, <laughs> nie w ogóle, ja od strony, ja się nie patrzę na nogi.
Ty się w ogóle na nogi nie patrzysz. O co ci chodzi? Jaki mam kolor butów? Aaaa!
Ciężko, ciężko orzec.
<laughs> No proszę cię, ciężko orzec.
To są buty w kolorze kaki, ale masz elementy czarnej, pomarańczowej.
Kaki.
Takie finezyjne, powiem ci.
Finy. <laughs>
<laughs> Finezyjne trefy.
Rzecz, rzecz polega na tym, że buty muszą być wygodne i najlepiej nie takie buty, które chodzi się do pracy, tylko takie, które...
Mhm. W sensie miej buty zmienne.
Tak, buty zmienne i tylko do tańczenia. Ja e, polecam z mojej perspektywy, żeby to nie były buty, które w środku mają tak zwaną kratkę.
W środku?
Tak.
Dlaczego?
Ponieważ y, po pierwsze, nie wszystkie buty mają kratkę, ale te buty, które się kupuje, y, jak podniesiecie, y, w środku jest wkładka, podniesiecie, to tam jest tak zwana kratka amortyzacyjna. Tam też na luft jest, na powietrze jest.
Mhm.
I ponieważ się tańczy, jak się tańczy, to te kratki się zużywają, to potem jak tańczysz, to stopa się źle układa.
No, no.
Jak się stopa źle układa, to twój kręgosłup cały czas pracuje. I nagle zaczyna cię boleć.
Mhm. Mhm.
I nie boli tego, że ty to źle robisz, tylko organizm broni się przed tym, że źle stawiasz, nie masz docisku równej stopy do ziemi. I tylko to się wydaje, ale milimetr tu na dole, tu na górze, to już jest centymetr i już mięśnie pracują.
O to chodzi. Fizyka. Mm.
I już pracuje na takiej zasadzie. Tak samo z partnerkami, z butami u partnerek. I w tym momencie fajnie jakby to było buty na tak zwanym wylanym, czyli żeby nie było kratki, tylko żeby było wylana podeszwa.
Mhm.
Takie mega drogie buty, busty z Adidasa, one są wylane i w większości Adidas ma tych wyższych modeli już ma wylewane.
Mhm. Mhm.
Nie ma tam kratek. Buty do tańca są skórzane, więc podeszwa jest skórzana, jest jednolita.
To zależy które, bo, bo na przykład te właśnie sneakersy tak zwane, one nie mają skórzanej podeszwy.
Nie mają, ale one są jednolite.
No.
Tam nie ma, tam nie ma kratek, stopa jest jednolita, oprócz tego miejsca tutaj na skórę, która jest, która pozwala wyginać.
No.
Na takiej zasadzie. To. No i takie rzeczy, które są przydatne. Jeżeli się bardzo mocno pocisz, przyda Ci się ręcznik i to nie jeden z dwa, to na pewno.
Mhm. Takie malutkie są fajne, no.
Malutkie do, wyci- do wycierania potu. Dwa, dezodorant, bo wiadomo, że człowiek się spoci. Jak, jak codziennie jest prysznic, to nie ma problemów, ale jeszcze ekstra do poperfumować się nie zaszkodzi.
Trzy, dwie, trzy koszulki, jeżeli się pocisz, no bo umówmy się, że są takie tańce, które wymagają bardzo dużo ruchu. Jak jeszcze na sali jest mega gorąco, ty się ruszasz, no to po prostu leje się z człowieka, plus stres, no to jest to, jest to, jest to problem.
Plus stresik na początku. No.
Mieć zapas, bo czasami może się zdarzyć, że te zajęcia na początku będą statyczne. Tam się nic nie wydarzy, tam się nauczysz kroku podstawowego obrotu w prawo, w lewo i jakby nie spocisz się, no ale
Tak. Ale bywa też tak, że instruktor stwierdzi, dzisiaj ćwiczymy tempo. Ćwiczymy, ćwiczymy tempo.
tak, tak, tak.
No. Dobrze, czy to ja mogę powiedzieć o partnerkach.
Co jeszcze wziąć? Je... Tak, no to powiedz.
No to dobra, to co do ubioru partnerki, właśnie.
No.
Co do ubioru partnerki, no to zacznijmy od dołu, od butów. Yy, padnie pytanie, czy warto od razu kupić buty taneczne na pierwsze zajęcia? Niekoniecznie.
Mm.
Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ty w ogóle zaczynasz przygodę z tańcem, to ciężko będzie ci tańczyć w ogóle. Jest to dla ciebie nowa przestrzeń, tak? W, w twoim ciele, można powiedzieć. Więc jeszcze dodatkowo jakby dokładając sobie szpilę, choćby była najlepiej dobrana, a da się to zrobić, bardzo dobrze dobrać szpilkę, nawet jeżeli jest to minimalny obcas, uważam, że on jest zbędny i trochę ci utrudni sprawę.
Mhm, mhm.
Ja bym sobie tak dała, wiesz, tak miesiąc, dwa, trzy, to zależy, nie? Kiedy się po prostu poczuję rzeczywiście pewnie,
Tak, tak. Czasami jest tak, że dziewczyny już chodzą w butach na obcasach i z jakby z, z, z marszu wchodzą w buty.
wchodzą w inne buty na obcasie, wtedy okej, ale zazwyczaj ja rekomenduję sobie jednak załatwić jakieś wygodne butki.
Tak. Tak.
Na pewno nie mogą być to, ja zaś o obuwie to powiem, że nie mogą być to obuwia, obuwie, nie może być to obuwie z bardzo podgumowaną podeszwą, ponieważ ono hamuje troszeczkę e, tą płaszczyznę obrotu, prawda?
Mhm. Też pytanie, jaka jest, tak, zależy też jaka jest podłoga i wiele innych czynników, ale na początku lepiej ślisko, tak.
Bo, ale, ale załóż, załóżmy, że jest to parkiet, i tak, jeżeli jest to parkiet, ewentualnie panele, no to wtedy, kiedy mamy buty, które są mocno podgumowane, e, nie chodzi o to, że brudzą parkiet, że zostawiają ślady, nie.
Mhm.
Chodzi o to po prostu, że wtedy kolana bolą.
Tak.
I wiesz, raz, drugi, trzeci może się nic nie stać, ale po prostu no, gdzieś tam ten limit y, tych, tych ruchów po prostu twoje kolano y, ma, więc y, będzie po prostu po pewnym czasie boleć.
Mhm.
No i tak, więc re- rekomenduję raczej po prostu jakieś lekkie obuwie. Ja zawsze mówiłam to takie najbardziej y, tanie, y, no takie wiesz, Chińczyki, które po prostu czasem na targach były lekkie tenisówki po prostu z płaściutką podeszwą, niż, lepsze to według mnie niż Adidasy, które właśnie mają bardzo zaawansowaną podeszwę gumowaną.
No, ewentualnie bale, ewen, ewentualnie balerinki.
Tak, ale balleriny lubią spadać osobiście, więc na przykład ja nie, nie, niekoniecznie. Yy, dobra, co do, co do ubioru tutaj. Co do ubioru tutaj, no to dziewczyny, yy, zdecydowanie spodnie.
Sukienka czy spodnie? Okej, czemu?
Dlatego, że po pierwsze nie będziesz się zastanawiać, myśleć, czy kurczę, coś tam nie widać, czy nie wyłazi i tak dalej, i tak dalej.
No ale proszę cię, jak masz sukienkę do kolan albo do kostek.
Ale jeżeli masz, no jeżeli masz taką sukienkę, no to, o właśnie, no to jest tak naprawdę kwestia wygody, wiesz, dla partnera też, ponieważ yy, jeżeli mówimy o tańcach socjalowych, no to często tańczymy bardzo blisko i pewne akcje wywoływane są przez prowadzenie nogą partnera, tak, na przykład.
Mhm. Mhm.
Więc dostać się tam, wiesz, po prostu jak masz spódnicę, czy to jest wąska spódnica, czy taka, której cię trzeba szukać, no to jest inna kwestia, więc na, na imprezę, okej, kiedy już jakby wiesz, yy, co potrafisz tańczyć i tak dalej, już jest zdecydowanie lepiej niż yy, tak iść sobie, wiesz, ćwiczebnie.
Mhm.
Raczej rekomenduję spodnie.
Okej.
Może spodnie niezbyt szerokie, o kurczę, kto to mówi, nie? Spodnie niezbyt szerokie.
Człowiek, który ma po prostu siedemnaście par dresów, każdy większy od następnych. Ale generalnie uważam, że też lepiej widać Ciebie w tych, powiedzmy, leginsach, czy też właśnie jegginsach.
Mhm.
Widać Twój ruch. No i jest chyba troszeczkę zwinniej się poruszać.
Teraz jest moda na leginsy ogólnie, że bardzo dużo partnerek przychodzi.
Długo już jest moda, dużo, długo już jest moda na leginsy z wysokim stanem.
Tak, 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 tak. Tak.
Długo już. No to z Hiszpanii przyszło jak zawsze, ale okej.
Mhm.
Okay. Co do góry, no to faktycznie tak, żeby nie utrudniać życia ani sobie, ani partnerowi. E, czyli nie może to ograniczać ani Twoich ruchów, e, ani nie może to ograniczać ruchów partnera. Tak najprościej mówiąc, nie? A jeszcze tak się pytałeś, no dobra, wiadomo, na zmianę i tak dalej, koszulka generalnie jest spoko. Yy, mówię się o antyperspirancie, to chyba, panie, nie muszę tego mówić. Jeszcze coś dość ważnego. Panie, panowie, guma, guma do żucia?
Tak, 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 panie. Guma do żucia nie.
Dlaczego nie? Ja uważam, przed zajęciami spoko. Potem się nie chcemy dławić, ale przed zajęciami spoko, no.
Po, a ja, po wszystkim zawsze jest spoko. Rzecz polega na tym, że guma za-, zajmuje nam dwanaście procent naszego potencjału.
Ale Jacek, przed zajęciami guma do żucia.
Okej, przed zajęciami jak najbardziej nie ma najmniejszego problemu.
No.
W trakcie zajęć nie. Niekulturalne, a z drugiej strony naprawdę powoduje to, że wolniej się uczymy. I tyle.
No, dobra. No i dalej. Ja, co, odnośnie ubioru, panie, włosy, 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 tak?
Coś jeszcze. Coś jeszcze. Tak, kobiet. O, włosy.
Ja przeszłam przez bardzo dużo fryzur, yy, wszystkie możliwe kolory chyba, ale yy, co do długości.
No.
Jeżeli masz długie włosy i one są piękne i są twoim atutem, dobrze byłoby je związać, nie?
No byłoby super, ale związać w sensie na zasadzie takiego koka.
Byłoby super. No właśnie nie. Dobrze byłoby je związać raczej nisko, bo jeżeli na przykład jesteś wysoką partnerką jak ja i robisz sobie tutaj to, to, taką, ale tutaj sobie robisz taką cebulę, to możesz w nią co chwilę zbierać.
Kok, kok. Ja bym wolał koka.
I to już, ej, dla mnie to już nie jest fajne.
No ale okej, no to... A świetnie, a dla mnie nie jest fajne dostawanie włosami po twarzy.
No dobrze, dlatego mówię, żeby sobie nisko je związać, ale jeżeli ja sobie zwiążę nisko kucyk, znaczy teraz to ciężko byłoby tym dostać, ale jeżeli zwiążę sobie nisko kucyk, to nie ma takiej opcji, żebyś tym dostał po twarzy.
Niektórzy to lubią. Jak, jak
Musiałbyś mieć...
mamy zdania podzielone.
Patrz Jacek, jeżeli ja sobie zwiążę kucyk, jeżeli ja sobie zwiążę kucyk nisko i ty będziesz ze mną tańczył, no to musiałbyś być gdzieś na tej wysokości, żeby dostać.
Patrz jak ty. Ale tacy są w większości partnerów dla ciebie.
No to co, masz się na łyso opitolić? No nie dasz rady, no.
Koka.
Okej, koka. Zróbcie tak, żeby...
Inaczej, niektórzy lubią dostawać włosami po twarzy, trudno. Jeszcze niektórzy lubią dostawać z warkoczyków po twarzy. Spoko, szanuję.
A, panie, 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 panie.
Tylko, no.
Może lepszą wersją właśnie o, o ręczniczku mówiłeś, nie?
I tak, ale jeszcze jedna rzecz.
No dobra, no.
Do partnerek.
Słucham.
Kolczyki.
Co? Że nie.
No te, teraz masz kolczyki takie średnie, średnie wielkościowo.
Ale ja nie idę tańczyć dzisiaj. Mhm. Są większe.
Są większe i teraz to jest o tyle niebezpieczne, że jak się tańczy z takimi kolczykami, a są jakieś założenia do głowy albo szybkie ruchy gdzieś tam, warto tak, żeby ściągnąć je, po prostu mniejsze kolczyki, żeby nie było sytuacji takiej, że partnerowi wejdzie palec, pociągnie i Ała.
No warto faktycznie o to zadbać, bo można się zahaczyć. No tak. Mhm. Jeszcze mi się przypomniało coś.
Ała, no.
E, okulary.
Okulary, no, no.
Co o okularach powiesz?
Ja myślę, że nie ma, na początku myślę, że nie ma tragedii z okularami, można spokojnie w okularach tańczyć.
Wiesz, ja mam do dzisiaj, do dzisiaj mam po prostu taki obraz przed głową, jakiś kurs dla początkujących od zera.
Jak masz problem z okularami, to soczeweczki, spoko.
Pierwsze zajęcie. No, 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 tak, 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 ale pamiętam pierwsze zajęcia chyba jakiejś grupy to były i był jeden facet, który totalnie nie ogarniał. Totalnie, wiesz, po prostu był cały pospinany tym, że w ogóle tam jest. Bardzo chciał, ale tak nie mógł.
Mhm.
Tak czasem jest tak, chcesz, a nie możesz.
Mhm.
Im bardziej chcesz, tym bardziej nie możesz. Miał okulary. I pamiętam, nie wiem, myśmy krok podstawowy, obrót prawo w lewo. Nic się tam nie działo, nic. <laughs> Nie wiem, jak on to robił. Co chwilę mu spadały okulary. Co chwilę. <laughs> Więc panowie, jeżeli... Oprawki są drogą rzeczą. Więc jeżeli...
Gumki polecam.
Albo takie właśnie, takie, takie na gumeczce, nie?
Takie na gumeczce.
<laughs> No, więc jeżeli panowie, tudzież panie, macie problem rzeczywiście z tym, warto je po prostu odłożyć, nie?
Takie na gumeczce. Mhm.
Czytać nie czytamy lektur na, na zajęciach.
Nie, no pytanie jaka wada jest, wiesz, bo jeżeli nie, nie widzisz instruktora z dwóch metrów, to jednak warto mieć jednak okulary.
Wiem, wiem. <laughs> Tak, instruktor coś pokazuje, a ty patrzysz na kogoś innego i kiwasz głową, nie?
<laughs> Do mnie mówiłeś. A, tu jesteś. No więc jakby to jest racja.
No. Tak. Dobrze. No to co? Po- powiedziałam wszystko, tak? Kolczy-, kolczyki dodałeś, no i generalnie okej. No to co jeszcze możemy zrobić, żeby się przygotować?
Słuchajcie, no na pewno możemy się przygotować yy, pod względem takim, jeżeli wiemy, że idziemy już na przykład na salsę i wiemy, że idziemy na salsę kubańską, no to yy, wartałoby na przykład posłuchać jakiejś takiej muzyki przed, żeby przynajmniej
Mhm. Trochę wejść w to, nie?
we, wejść w ten klimat na takiej zasadzie.
Ja, ja w ogóle, prze-, przerwę Ci, Jacek, bo ja w ogóle uważam, że słuchanie muzyki em, związanej z tańcem, który tańczysz, jest elementarną częścią nauki tego tańca.
Chociaż, chociaż zdarza się, no tak. Znaczy też przydałoby się trochę poczytać o kulturze. Wiem, że bywa bardzo często taka sytuacja, że na przykład panie, bo to przede wszystkim pań się dotyczy, jadą na Kubę, jadą na Dominikanę albo jadą w, gdzieś do Ameryki Południowej, tam idą na, imp- na imprezę, czy też idą na jakieś potańcówki, czy, czy, czy cokolwiek. No i tam się tańczy, na Kubie tańczymy salsę, na Dominikanie tańczymy bachatę.
No, no.
I okej, i czasami można dostać trochę niespodzianki, bo jakby to, co się tam tańczy, nie zawsze, nie mówię tutaj generalnie, mówię, że czasami można trafić na imprezę, gdzie mówią, że tańczą tam salsę, casino, bachatę, potem się przyjeżdża do Polski i nagle okazuje się, że to, co się tam tańczyło, jakby się nie ma nijak do tego, jak w twojej szkole robi się te zajęcia, bo to może być bachata, ale może być inna odmiana bachaty.
Mhm. Zgadza się. O Jezu, tych odmian jest mnóstwo, no.
To może być salsa, ale może być inna odmiana salsy. Albo też taka, która została bardziej uproszczona, albo taka, która została bardziej rokoko, albo ubarokowiona na takiej zasadzie, czyli została zmieniona lekko. Więc rzecz polega na tym, że no, Od, idziemy z otwartym umysłem, z przesłuchaną muzyką, z przeświadczeniem o tym, że chcemy się czegoś nauczyć.
Mhm. Dobra.
To jest pierwsza rzecz.
Jestem, jestem za, jestem za.
No.
Dobra, co jeszcze bym mogła dodać, jeżeli chodzi o to, jak się przygotować?
No. Mhm.
Przede wszystkim warto się otworzyć też na ludzi, tak? Czyli y, przychodzisz na zajęcia, fajnie byłoby nie ograniczyć się tylko i wyłącznie do swoich, wiesz, stóp, do, nawet do swojego partnera, partnerki.
Mhm.
Fajnie jest kogoś poznać, uważam. Zdecydowanie y, szybciej pękają te lody.
To, to, to mam coś wcześniejszego jeszcze.
No dobra, no.
Mam coś wcześniejszego jeszcze. Każda szkoła tańca ma jakiś tam gdzieś swój regulamin.
No.
Wartałoby go?
Co to za słowo wartałoby? Już czwarty raz to powiedziałeś.
Wartałoby. Tak? Jak hejka.
Hejka?
Hejka.
Nie powiedziałeś hejka.
Cieszę się. Ale to jest takie samo. Wartałoby. Hejka.
W kwestii poprawności.
Nie ma to nic wspólnego z poprawnością.
No właśnie, no to twój wyraz.
To jest mój wyraz. Zostaw. Mój wyraz.
Nie, bo właśnie mój też tak mówi cały czas.
A, wartałoby.
Znaczy może nie teraz, ale mówił takie wartałoby.
Świetnie. Pozdrawiamy.
No.
I rzecz polega na tym, że wartałoby przeczytać regulamin, bo czasami jest tak, że można się czegoś dowiedzieć, że na przykład e, pierwsze zajęcia są gratis.
Mhm.
Idąc e, do grupy, też grupy, w regulaminie jest napisane, czy dana grupa zmienia się w parach, czy nie, bo w dobie pandemii na przykład są obostrzenia, że nie zawsze się zmienia w grupach.
Mhm. No są takie obostrzenia, czy tam zalecenia. Mhm.
Niektóre pary zostają, tak?
Mhm.
Więc miejcie świadomość tego, że w niektórych szkołach wymaga się, żeby przyjść w parach. No.
Wartałoby polubić fanpage na przykład tej strony, tej szkoły, jeżeli taki prowadzi, bo w tym samym sposobem mm, dajesz sobie możliwość bycia poinformowanym yy, o zajęciach odwołanych, przesuniętych, yy, nie wiem, zastępstwo instruktora albo przygotować się jakoś trzeba na zajęcie, cokolwiek, nie?
No. Tak. Mhm. Tak, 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 tak. To ja pójdę krok dalej.
Jeszcze, dalej czy wcześniej?
Wcześniej.
No.
<laughs> Czytanie ze zrozumieniem.
What do you mean?
Wow, cofnęliśmy się do, do wczesnego wieku.
No podstawówki, no.
Tak, bo bardzo często bywa tak, że te wszystkie informacje, o których teraz mówimy, one istnieją na stronie, tak jak powiedziałaś, na Facebooku, na stronie internetowej, w różnych mediach.
Mhm.
Naprawdę, słuchajcie, wierzcie mi, ludzie, którzy w szkole zajmują się, jak to się mówi, grafikami, nie grafikami, tego typu rzeczami, troją się i, dwo, i dwoją, jak przekazać Wam tą informację, żeby jak najmniej pytań z powrotem wróciło do, do, do osób, które to stworzyły.
Mhm. Mhm.
I z ręką na sercu Wam mogę powiedzieć, wrzucamy nowy grafik i zawsze mamy sześćdziesiąt pytań o nowy grafik. Mimo to, że wszystko jest napisane, rozrysowane kolorami, jest sześćdziesiąt. Ja nie wiem, jak to jest. Naprawdę staramy się to tak zrobić, żeby było to czytelnie.
<laughs>
A mimo tego ludzie się pytają. Może to wynika z tego, że ludzie nie czytają, tylko widzą, wiesz, rysunek i chcą się dowiedzieć, mimo to, że tam jest to wszystko napisane. Może to wynika z lenistwa. Może to, może to wynika z tego, że ludzie po prostu chcą...
Ja myślę, że przede wszystkim.
Ja, ja też mam taką potrzebę, jeżeli mam załatwić coś z, z żywą osobą, a z automatem, to wolę z żywą osobą. Ja to rozumiem. Tylko staram się naprawdę tak podać informacje i myślę, że każda szkoła próbuje tak podać informację, żeby była jak najczytelniejsza i żeby jak największa rzesza ludzi przyszła do szkoły.
Mhm.
I te informacje są podane bardzo często, że zajęcia zaczynają się, prosimy być piętnaście minut wcześniej, albo prosimy być pięć minut wcześniej.
Mhm. Na przykład. Tak.
Przed zajęciami odbijamy się, regulujemy przed zajęciami albo regulujemy po. Odwołam się do regulaminu. Ten regulamin też służy po to, żebyście wiedzieli, jak w szkole funkcjonować.
Mhm. Tak.
Bo czasami są yy, skrzynki i trzeba dostać kluczyk, to trzeba oddać dowód osobisty, dostajesz, otwierasz sobie, wkładasz rzeczy, zamykasz. Czasami wieszasz się gdzie chcesz, czasami są szatnie koedukacyjne, czasami jest forma korzystania z pryszniców, czasami jest tak, że zajęcia się nie nachodzą, więc trzeba przeczytać. Jeżeli chcesz iść na dwa zajęcia pod rząd, to na przykład nie możesz.
Mhm.
Czasami zajęcia są jednogodzinne, dwugodzinne. Każda szkoła ma inny system rozliczania, każda szkoła ma inny system prowadzenia zajęć i warto się z nim zapoznać, czy też czytając regulamin, czy też idąc do recepcji, pytając się, jak to wszystko wygląda, jak to działa, co, gdzie, jak, kiedy.
Mhm. Mhm.
Bo to też i to plus to, co powiedziałaś, czyli jeżeli zalajkujecie, będziecie subskrybować, czy to te informa- będziecie wchodzić, to te informacje będziecie mieli na bieżąco, będziecie mogli się do czegoś odwołać, bo w takim przypadku co z tego, że szkoła ma trzy tysiące lajków czy pięć tysięcy lajków?
Tak. Dokładnie.
To nie ma znaczenia. Jeżeli nie wchodzicie, nie patrzycie się, co się tam dzieje, nie dostajecie informacji, to nie będziecie dostać informacji od Facebooka.
Mhm. No bo są wam niepotrzebne.
Tak, bo Facebook widzi, tak, Facebook to odczytuje w kategorii nie wchodzisz, nie interesuje cię to.
Tak, odczytuję to. Mhm. Nie interesuje cię to.
Wchodzisz, interesuje cię to. I warto uczestniczyć po prostu w takim wirtualnym życiu. To pomaga budować szkołę, a przy okazji dostarczać Wam bezpośrednio informacji.
Mhm.
I tyle.
Dobra, to w takim razie ja sobie jeszcze wrócę do tego, że warto właśnie być, wiesz, otwartym i poznawać nowych ludzi.
No.
Jeżeli idziesz na taniec socjalowy, to nie oczekuj tego, że każdy zostanie w swoim, wiesz, szczelnie zamkniętym szklanym kloszu.
Okej.
Uważam, że więcej wyciągniesz z tych zajęć już na starcie, jeżeli potraktujesz to jako dobrą zabawę. O tak. Czyli może kwestia nastawienia po prostu, tak?
Mhm.
Pozostań otwarty i pozytywnie nastawiony. To taka super klamra na koniec, bo to naprawdę jest, to jest tylko taniec.
Mhm.
Tylko albo aż, ale chodzi o to, że po prostu idziesz tam, żeby się dobrze bawić poniekąd. E, owszem, czegoś się nauczyć, ale również dobrze się bawić, więc mm, dobre nastawienie uważam, że jest naprawdę połową sukcesu na samym początku. Nie zrażać się.
Zgadzam się. I jeszcze można byłoby wartało, jeżeli boisz się samemu przyjść, Wziąć koleżankę, kolegę.
No. Namów kogoś, to właśnie, bo widzisz, będzie na pewno pytanie. Często mam tak, jak wiesz, z kimś gadam, że chciałbym zacząć tańczyć, ale nie mam z kim.
Mhm, mhm.
To nie jest problem.
To nie jest problem. Nie, można przyjść samemu i nie ma problemów z tym, ale, ale można przyjść z koleżanką, z przyjaciółką, tak.
Można przyjść z kimś, ale to naprawdę nie ułatwia jakoś strasznie sprawy.
z kolegą. Bardzo często się tak zdarza, że ktoś przychodzi z kolegą i ten kolega zostaje, a, a ciebie już nie ma.
Bardzo często, bardzo często.
Tak. Jeszcze przed zajęciami, czy warto byłoby wybrać zajęcia? Wiesz, masz do wyboru zajęcia i jak jeszcze partnerka, też rozmawialiśmy na ten temat, ma do wyboru taniec w parze czy solo.
Mhm.
I jeżeli sobie pójdzie najpierw na zajęcia w parze i dobierze sobie zajęcia solo, na przykład lady styling, to na pewno jej pomoże w tańczeniu, bo to będzie ekstra zajęcia, które będzie pracować nad sobą, bo zajęcia solo polegają nad pracą nad sobą.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm. Tak.
Są czymś innym niż zajęcia w parze.
Tak. Więc też można, jak najbardziej.
I, i teraz pada pytanie, czy dla partnerów możemy coś takiego poli-, po-, polecić.
Wiesz co, te zajęcia men styling chyba dopiero trochę wchodzą tak naprawdę do łask. Ja bym chciała, żeby były normalnie traktowane na równi z lady styling.
No ale są, jest, jest na przykład technika tańca, jest na przykład body movement, są izolacje.
Mhm. Uważam osobiście, uważam osobiście, że to jest dobre jako uzupełnienie, bo żeby zacząć, dobrze po prostu iść i troszeczkę się zachłysnąć tą atmosferą.
No. Okej.
Tak uważam. Nie, w niczym to nie przeszkodzi, ale uważam, że nie pomoże na samym początku. Takie jest moje zdanie.
Dobrze.
No.
Dobrze, no i okej, zostańmy przy tym.
No i zostańmy przy tym. Dobrze, to zostańmy przy tym i co?
Zostańmy przy tym.
I się żegnamy.
Tak.
I widzimy się jak zwykle w komentarzach.
Aha.
No i w następnym filmiku, który mamy nadzieję niedługo.
Tak. Jak macie jakieś jeszcze pomysły, co trzeba byłoby zrobić przed...
Śmiało komentować, pisać do nas pewnie.
Tak, bo...
My tworzymy ten kanał dla Was.
Tak.
Trochę dla siebie też, żeby się, trochę, żeby się, yy, wiesz, <laughs> tak.
Nie mam co robić w domu o dziesiątej rano, więc zawsze przyjeżdżam do Ani na kawusie, tak, której nie ma, czy ja mam, ona nie ma, tak, muszę sobie przywozić, no.
Ja tak samo w ogóle też się nudzę. Tak, której nie ma. Sam sobie musisz przewozić. No. Dobra, no to <laughs> tak to jest.
Tyle.
Dobrze, no to się żegnamy w takim razie. Do zobaczenia. Pa!